A co ja tu widzę? Jakieś struktury? Jacyś ludzie? Przecież gram na singlu. To, co właśnie widzę, to NPC-ty. Pochodzą one z moda Human NPC. Jak widzicie, są one mobami agresywnymi i cały czas próbują nas zabić. O czym może świadczyć dzida i strzała w mojej głowie. Pewnie się teraz spytacie, Bolo, co z takimi NPC-tami można robić? Czy one też same z siebie coś robią? Owszem, robią. Potrafią budować one bazy i w zależności od tego, jak długo gramy, te bazy są coraz lepsze. Jeżeli zaczynamy, są słomiane i drewniane. Jeżeli gramy już jakiś dłuższy czas, są kamienne i metalowe i dochodzą nawet do teków. Zdarza się, że mają normalnie one turety na sobie. Jak dobrze widzicie, te NPC-ty można zabijać. Dropi z nich ich zbroja i czasem jakieś losowe itemy, na przykład czarne perły, cytryny, miód, różne naprawdę dziwne rzeczy. Jak widzicie, NPC-ty mogą występować w wariancie bez wioski. Chodzą one sobie po mapie i polują na graczy i dzikie dinki. Ale możemy też spotkać ich wariant na dinozaurach. Zdarzyło wam się kiedyś, że rozdaliście źle staty swojemu dinkowi? No niestety, mi zdarzyło się to parę razy, na przykład dzikom zamiast w jedzenie dawałem w jakąś inną statystykę. Ale mam moda, który ma na to rozwiązanie. Nazywa się on Dino Mindwipe. Dosłownie polega on na tym, co zwykły Mindwipe, ale na dinki. Aby go skraftować, będziemy potrzebowali gotowanego prime meatu, mejoberek, narkotyków, rzadkich kwiatów, trochę grzybów, stymulantu i wody. Jest to bardzo fajny mod do grania sobie na singla. A wy co o nim sądzicie? Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście takiego moda na swoim świecie w singlu. Zawsze chcieliście mieć trochę lepsze itemy, na przykład lepszą kuszę, maczugę, miecz czy jakiś inny item? Ale baliście się iść na lawa golema albo zdobyć schematy w jakiś inny sposób? Ta modyfikacja przychodzi wam z rozwiązaniem. Upgrade Station, bo tak właśnie się nazywa, umożliwia craftowanie nam silniejszych itemów poprzez upgrade'owanie ich oraz tworzenie bardzo mocnych schematów. Jak widzicie na filmie, żeby skraftować taki ulepszony miecz, musimy włożyć materiały potrzebne nam do skraftowania go. Jeżeli nie wiemy jak i w jakich proporcjach, to jeżeli wrzucimy tam jakiś nasz item i klikniemy sobie pierwszą opcję, pokaże nam, czego nam brakuje. Jeżeli będziemy już mieli wszystkie potrzebne surowce, będziemy mogli go sobie zaupgrade'ować. Tylko od razu was ostrzegam, że nie ma na to stuprocentowej szansy, że wam się on zaupgrade'uje. Jest na to szansa z każdym levelem trochę niższa. Mamy w tym modzie jeszcze jedną rzecz, która nazywa się Blueprint Upgrade Station, że dokładamy sobie taką szafę jakby do naszego stanowiska i wtedy będziemy mogli tworzyć z tego engramy. Ale teraz pewnie przychodzisz z pytaniem, jak tam stworzyć engramy? Jak dasz teraz suba i łapkę w górę, to ci powiem. Zostawiłeś już? A, to super! No to już ci mówię, jak to zrobić. Wrzucamy sobie tam nasz item, który chcemy przerobić na engram i klikamy przycisk Create Blueprint. Dostajemy z tego połowę surowców potrzebnych na skraftowanie go i dostajemy gotowy schemat. Jeżeli dam sobie teraz punkty w crafting skilla, będę mógł craftować dużo lepszy miecz, niż skraftowałbym go normalnie.
Jak widzicie, miecz po skraftowaniu wychodzi o 50% lepszy, ale to nie koniec, ponieważ ten miecz mogę jeszcze raz włożyć do Upgrade Station i zrobić go jeszcze silniejszego. Mod bardzo spoko dla osób, które nie chcą jakoś dużo farmić schematów lub tego po prostu nie umieją. Czwartym bardzo fajnym modem jest mod Awesome Teleports. Polega on na tym, że mamy sobie tutaj takie teleporty, jeszcze tutaj oto, ale to wam pokażę, co to robi zaraz. Mamy też taki przedmiot jak Remote Teleporter. Jeżeli go klikniemy i klikniemy w tą mapę, będziemy mogli teleportować się do trzech obelisków, które są na mapie. Ale jeżeli w jakimś miejscu postawimy nasz teleporter, powiedzmy postawię go sobie w tym miejscu i oddalę się na jakąś odległość, wtedy będę mógł w każdej chwili się do niego tepnąć. Możemy je sobie nazywać i wiele innych rzeczy, ale ma on też fajną funkcję ukrytą, czyli Retrieve Corpse. Polega ona na tym, że jeżeli zginiemy gdzieś w miejscu, którego nie pamiętamy albo po prostu nie chce nam się tam iść, możemy podejść do takiego teleportera i nacisnąć Retrieve Corpse. Wtedy przywraca to nam nasze rzeczy, o ile nie zostały one zebrane. Trzecim itemem z tego moda jest Dino Tracker. Podchodzimy sobie do naszego swojonego dinka i wkładamy mu taki Dino Tracker i klikamy E, aby go zjadł. Jak widzicie, teraz zapala mu się takie coś i jeżeli oddalę się na jakąś odległość i kliknę na moim remote prawy przycisk myszy, to pokazuje mi się ten Bronto. Jeżeli to kliknę, to wtedy automatycznie on się do mnie przeteleportuje. Tak samo zadziała to ze zwykłym teleporterem, tylko będziemy musieli kliknąć tutaj opcję Find Dinos. Bierzemy naszego dinka i on się do nas przeteleportuje. Bardzo fajna rzecz, jeżeli ktoś boi się gubić swoje dinki. To było już na tyle, dziękuję za oglądanie, nie zapomnij o subskrybowaniu kanału i wpadaj na Discorda.